Mam dla Ciebie świetną propozycję treningu, które zaangażuje wszystkie grupy mięśniowe z wykorzystaniem stolika albo krzesła. Zaczynamy od dużych partii mięśniowych, czyli od pośladków. Hip thrust obunóż lub z jedną nogą w górze. Na nogi proponuję Ci przysiad bułgarski, który jest rewelacyjny zarówno na nogi, jak i na pośladek. Wewnętrzna strona uda, Copenhagen Plank z właśnie nogą na podwyższeniu. Mocno tutaj core pracuje, ale też pięknie pracuje wewnętrzna strona uda. Nie zapomnij, zmień stronę. I teraz moja ulubiona partia, czyli plecy, wiosłowanie w podporze właśnie o stolik. Stabilny stolik. Wiosłowanie realizujemy tutaj akurat na najszerszy grzbietu. Ręka, która jest ręką podporową. Pamiętaj, żeby była mniej więcej pod wysokością Twojego barku. Trening siłowy i kształtowanie kobiecej sylwetki to nie jest tylko trenowanie pośladków, ale też musimy pamiętać o górze. O tym, żeby sylwetka rozwijała się równomiernie. Dlatego na klatkę piersiową proponuję Ci pompkę z rękami na podwyższeniu, czyli skos dodatni. Jest to wersja dużo łatwiejsza niż zwykła pompka w podporze na podłodze. Triceps. Jak triceps i ławka, to dipsy. Odsuwamy sobie nogi i schodzimy biodrem w dół. Plecy trzymamy jak najbliżej oparcia. W zasadzie wszystkie ćwiczenia w podporach, kiedy to na przykład nogi mamy na podwyższeniu, będą nam uaktywniać barki. Możemy sobie dodać na przykład przyciąganie kolana, żeby dodatkowo zaktywować nasz core i mięśnie brzucha. Chcemy więcej barków? Możemy sobie dodać tap albo przeniesienie ręki do przodu. I w ten oto sposób przetrenowaliśmy praktycznie większość grup mięśniowych. Możemy sobie ten trening wykonać w stacjach, możemy te ćwiczenia połączyć w super seriach. Wybór już tutaj pozostawiam Tobie. Po więcej tego typu inspiracji zapraszam Cię na mój profil.